Siema moi drodzy, z tej strony Seba z kanału SeBa Gaming. Witam was w kolejnym odcinku z gry SnowRunner. Więc jedziemy sobie tu, tym razem do garażu, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten, ten, te auto jakoś się będzie sprawować na tych drogach. Chociaż ono nie jest przystosowane do, moi drodzy, do takich warunków. No ale mam nadzieję, że sobie poradzi. Jedziemy w dzisiejszym odcinku odkryć sobie garaż, tak? Co jak zobaczycie, nie będzie łatwą przeprawą. W niektórych miejscach dróżka jest ok, w niektórych no już mamy tutaj problem, zakopujemy się, ale ciężarówka daje radę, więc nie będzie, mam nadzieję, że nie będzie problemów. Dajcie znać w komentarzach, czy odcinek Wam przypadnie do gustu. Jeżeli tak, to postaram się więcej odcinków z tej gry zrobić, bo naprawdę krajobrazy i od, odzwierciedlenie, odwzorowanie tych wszystkich szczegółów, detali, detalików, zapadanie się auta w błocie, czy ten, to naprawdę szacun dla programistów, że zrobili konkretną robotę. No więc jedziemy sobie do garażu po nierównym, błotnistym terenie. No ale co wy chcecie? Gdybym wiedział w poprzednim odcinku, że tam sobie ta ciężarówka da radę przejechać przez ten, przez te wylewis, wy, wylew, tak, tej rzeki czy wody, no tak jak widzicie. Tutaj mamy garaż, my jesteśmy tu, więc ja sobie zaznaczam naokoło, bo po co sobie ułatwiać, jak można utrudnić, moi drodzy, sobie zadanie. O, już ciężarówka ma problem. O. Już, już, już się zakopuje, ale daje radę. Całe szczęście, bo inaczej by był lip, lipa straszna. Więc no grubo, grubo. Dojedziemy do garażu. Tam po prostu nie wiem, czy zmodyfikuję tą ciężarówkę, czy też nie, czy weźmiemy ją, sprzedamy, a kupimy coś lepszego. Tu oczywiście za te, te wszystkie, no i tutaj są mo mosty, ja to nazywam mosty z palet.
Tam już widzicie samochód po lewej stronie chyba nie dał rady i ktoś go zostawił, bo się samochód zakopał. No tutaj też miałem problemy, żeby wjechać na ten most, żeby nie spaść z niego. Zobaczcie, jak on pod naporem się ugina. Wiem, że w normalności bym chyba tamtą dróżkę wybrał. No i odkryto modyfikację akurat do tej ciężarówki, której już nie mam niestety. Są różne misje typu osuwisko, osusz bagno, wyciągnij, nie wiem, samochód z, z, z bagna, a podwyższenie. Akurat do tego auta to podwyższenie. No ale niestety sprzedałem tą ciężarówkę, więc ten mod mi nie będzie potrzebny do mojego G M C-ka. Żaby gdzieś tam skrzeczą, a my jedziemy. No nie jest to najlepsza droga na, na, dla tej ciężarówki. Jak się przekonałem w, jeszcze w następnym odcinku, który nie wiem, czy wleci na mój kanał, czy nie, no to wolę, wolę tą ciężarówką tamtędy przejechać, niż o tutaj, zobaczcie. Się zakopałem, ale mam nadzieję, że jak do tyłu dam, wsteczny wrzucę. No dawaj, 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 maleńka. No więc widzicie, koła buksują, nie mają przyczepności. Bliżej chyba drzewo chciałem połamać. No, zobaczcie, co się stanie z drzewem, jak użyję na wyciągarki. Po co mi piła, jak mogę tak ścinać sobie drzewa? No więc e, oczywiście dźwięk nagrywam z telefonu, więc e, to co teraz jakieś to było powiadomienie. Ale daliśmy radę. Wjadę sobie, moi drodzy, tutaj na tą trawę. Mam nadzieję, że koła złapią przyczepność i uda nam się do garażu dojechać. No w sumie krótki odcinek, moi drodzy.
O. I na takim terenie ciężarówka sobie daje radę. No i jesteśmy już w garażu, więc to bardzo krótki odcinek, ale to taki odcinek w ramach bonusu dla Was, że odkryto garaż. No wjedziemy sobie do środka, do tego garażu, zobaczymy, co tam się znajduje i jakie przydatne rzeczy. O, odkryto nowy pojazd. Tego będę chciał, yy, ten pojazd sobie ulepszyć i zobaczyć, jak on się zachowuje. Tylko że na razie, jeżeli chodzi o odkryto garaż, kontrakt wykonany. No i widzicie, tak, moi drodzy, na tym to polega. Odkrywamy różne rzeczy, wykonujemy misje, nie misje, więc dwieście doświadczenia, trochę kasy wpadło, więc na te ten większe sprzęty, na grubsze ciężarówki, ten mocniejszy sprzęt będzie nam trochę, no, będzie nam trochę jednak pieniędzy potrzeba. Tutaj chyba będzie też jak modyfikuję tą ciężarówkę, moi drodzy, więc w tym odcinku to można powiedzieć tyle, jeżeli chodzi o jazdę. Tu będzie sobie, będziemy ją dostosowywać i tak ją sprzedałem, więc nie wiem, czy to miało jakiś sens. Sklep z pojazdami, nie, dostosuj. Tu mamy oczywiście silnik, opony autostradowe, no wiadomo, lepsze by były. Te opony, które idealnie się nadają na, wiecie, no na błoto, nie błoto i inne takie różne rzeczy. Pewnie dzisiaj dwa odcinki wlecą, zobaczymy właśnie tutaj z, ze SnowRunner oraz z Euro Truck Simulator dwa, moi drodzy, więc dzisiaj taki bonus, dwa filmy. A i w kolejnym odcinku nie wiem, co będziemy robić, czy odkrywać mapę, czy będziemy z pojazdami. No tutaj sobie zderzak tylni, przód będę ulepszał, dachy różne, wydech, obręcze, wiecie, o co chodzi.
No ale gierka też naprawdę spoko. Trochę, trochę jest przyjemności z jazdy tak, takimi autami po błocie, śniegu, żwirze, czy co tam innych różnych rzeczach. No i tutaj jak już modyfikuję tą ciężarówkę, więc jeżeli Wam odcinek przypadł do gustu, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Ja już z tej strony już się wyłączę. I co, widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, to będę wiedział, że seria Wam się spodoba i chcecie więcej odcinków z tej serii. Więc okej. Ja dzięki, dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku. A tutaj możecie sobie zobaczyć, jak wszystko jeszcze yy, dostosowuję, czyli modyfikuję auto do swoich potrzeb. No i zobaczymy. Tutaj opony mam tylko jedne do wyboru, które są tylko na autostradę. Nie są te, nie mają tych specjalnych profili, co umożliwiają, moi drodzy, jazdę po błocie, po szutrze. No. Mam nadzieję, że to odkryjemy w następnym odcinku. Tutaj mam wszystko poblokowane. A tu się jeszcze bawię, tak? Jeżeli chodzi o lakier, nie lakier i wszystko inne. Więc o, tutaj już zawieszenie poszło trochę do góry, więc będzie lepiej jeździć. Chociaż już nie mam tej ciężarówki. Powiem szczerze. Sorki. Chyba że zrobię tak, że po prostu między odcinkami trochę nazbieram hajsu, kupię tą najmocniejszą ciężarówkę, tego naprawdę kozak, kozak ciężarówkę i będziemy wykonywać misję. Albo weźmiemy też małe autko i zobaczycie, co te małe, ten łazik potrafi. I chyba tak zrobimy, że wezmę w następnym odcinku łazika z tymi grubymi oponami i udamy się na wyprawę, gdzie będziemy po prostu odkrywać, czy nie odkrywać. Będziemy wykonywać misję pod nazwą Zaginiona cysterna, czy coś takiego. I mam nadzieję, że nam się to uda. No i tutaj możecie zauważyć, bardzo fajna gierka.
No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie i na razie.